Pomimo niesprzyjającej pogody prawie setka wolontariuszy wyruszyła w niedzielę na ulicę Mielca, by kwestować na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nad sprawnym przebiegiem kwesty ulicznej i organizacją imprez czuwali harcerze i instruktorzy z Mieleckiej Komendy Hufca ZHP.
Fakt, że warunki atmosferyczne może były niesprzyjające, ale mimo tego ludzie dawali hojne datki. Były to zarówno banknoty, jak i bilon w dużych ilościach. Niektórzy przynosili w woreczkach, w słoikach, co było bardzo budujące dla tych wolontariuszy, ponieważ taką ilość bilonów wrzucić, ta puszka taka ciężka. Nieraz zgłaszali się, bo puszki były za ciężkie lub przemokły, trzeba było te puszki wymieniać. Podołaliśmy temu, mimo że była obawa, że braknie nam puszek, bo rzeczywiście warunki były kiepskie. Deszcz, śnieg, te puszki jednak są papierowe. W każdym razie również podczas koncertów zbieraliśmy wolne datki. Koncert w Domu Kultury był organizowany w ten sposób, że po prostu za wstęp do Domu Kultury zbieraliśmy jakiś tam datek, każdy ktoś wrzucał, nie było nikogo, kto by nie wrzucił, po prostu wszyscy bardzo optymistycznie, bardzo do tego podeszli fajnie. Dużo żeśmy zebrali, mimo że może mniej niż w zeszłym roku, ale jednak dalej to jest duża ilość, jak na Mielec, 57 tysięcy to jest sporo. Zwłaszcza że przez ostatnich paręnaście lat do mieleckiego szpitala trafiło sprzęt za 700 tysięcy złotych od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc trzeba się w jakiś sposób tej Wielkiej Orkiestrze odwdzięczyć za to, że dają nam taki sprzęt za takie środki.
Tegoroczny 24. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przebiegał pod hasłem Mierzymy wysoko. Zaś pieniądze zebrane przez wolontariuszy podczas ulicznej kwesty i licytacji gadżetów orkiestrowych zostaną przeznaczone na zakup urządzeń medycznych dla oddziałów pediatrycznych oraz dla zapewnienia godnej opieki medycznej seniorów. Orkiestrowym Centrum Zarządzania Świątecznym Graniem w Mielcu było Samorządowe Centrum Kultury, gdzie od godzin popołudniowych odbywały się imprezy towarzyszące. Przed publicznością zaprezentowały się na scenie mieleckie przedszkolaki, lokalni wokaliści, Mielecka Orkiestra Dęta oraz rzeszowski zespół Blues Perspective Band.
You got a point, you gotta be Santa you gotta make pretty women jump and shout, and the world's gonna know.
What it's all about, don't you not hear? Everybody knows
W Centrum Promocyjno-Wystawienniczym Zabawy dla Dzieci poprowadziła agencja Alternatywa, zaś poczęstunek wersji polowej zapewniał wszystkim chętnym Hotel Atena. Do świątecznego grania z Jurkiem Owsiakiem włączyła się także Miejska Biblioteka Publiczna w Mielcu.
Rzeczy. Cieszy nas to, że tak wiele ludzi chce wesprzeć jednak Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, pomimo nagonki medialnej, która w tej chwili możemy ją zaobserwować w różnych mediach. Nadal chcą ludzie wspierać i to jest piękne. Wspierał nas Hotel Atena, wspierał nas Joy Fitness Club, mnóstwo innych różnych firm, czy to było wsparcie barterowe, czy to było wsparcie finansowe. Jakieś wsparcie było od tych firm i to jest dobre i to należy chwalić.
Duże koło rozciągamy, zapraszamy tych, co stoją. Wąską ścieżką przez ogródek idzie sobie krasnoludek. Dokąd idziesz? Ale duże koło rozciągamy. Uwaga, i teraz tak jak Kinga.